Cześć, witamy wszystkich w rozmowną środę. Dzisiaj naszym gościem jest Jacek Konat. Cześć.
Cześć.
Jacek był teraz z nami w weekend na Łysicy. Jak tam się czujesz? Wszystko ok po wejściu?
Super. Był to mój nie pierwszy pobyt na Łysicy, także trenowałem już dużo wcześniej, by was nie zawieść i doprowadzić na sam szczyt.
<laughs> Super, udało się, wszyscy dotarli, także bardzo fajnie. Chciałbym Cię zapytać, Jacku, jak się u Ciebie zaczęło, bo jesteś po transplantacji serca, tak?
Tak, tak. U mnie się zaczęło dosyć wcześnie od innej choroby. Wtedy też dowiedziałem się, że prędzej czy później będzie potrzebny przeszczep, gdyż w wieku 20 lat uległem udarowi niedokrwiennego mózgu i wtedy wyszło zapalenie mięśnia sercowego i pani profesor w Kielcach powiedziała, że prędzej czy później będzie potrzebny przeszczep ze względu na postępowanie niewydolności serca.
Czyli wcześniej do tego 20 roku życia nie miałeś żadnych dolegliwości?
Nie, nie, nie. To się zdarzyło 10 miesięcy po zakończeniu zasadniczej służby wojskowej, także byłem dosyć...
A czy jakiś powód był podany tego udaru, czy ciężko to określić?
Udar był najprawdopodobniej spowodowany niewyleczoną grypą i w ten sposób powstało zapalenie mięśnia sercowego. W tym momencie krew nie była tak dobrze wyrzucana z serca. Zalegała, zrobił się skrzep i ten skrzep popłynął po prostu. Zrobił najgorszy scenariusz, jaki mógł powstać, bo równie dobrze ten skrzep mógł mi stanąć w żyle, w ręce, w nodze. No niestety popłynął do mózgu i tam zrobił spustoszenie.
Czy przed tą informacją wiedziałeś coś na temat transplantacji, przeszczepiania narządów? Znałeś kogoś?
Nie, nie, niestety nie. No, były tam różne rozmowy na temat profesora religii, ale to też tam sporadyczne.
I jak zareagowałeś na tą informację, że w przyszłości może czekać cię taka operacja? Rozmawiałeś? Ktoś ci wytłumaczył, na czym to polega?
Kompletnie nic mi nie wytłumaczono.
Tak naprawdę dostałem tą informację na korytarzu. Później żyłem normalnie, starałem się o tym nie myśleć, żyć jak młody człowiek.
I jak długo tak żyłeś? Nic się nie działo? Brałeś jakieś leki? Leczyłeś się? Czy
Znaczy leki nasercowe jakieś tam brałem po paru latach, bo to było w 99 roku. Stan zdrowia pogorszył się znacznie w 2009, wtedy mi wszczepiono kardiowerter, który miał mnie uchronić przed zatrzymaniem serca, gdyż wykryto u mnie arytmię serca.
ten udar i później przez ten okres, przez te 9 lat, czy jakoś to wpływało tak na twoje życie, czy w ogóle nie miałeś żadnych problemów, normalnie funkcjonowałeś?
Jedynie większe problemy były ze względu na niedowład lewostrony, gdyż przez miesiąc czasu jeździłem na wózku. No i cały czas się rehabilitowałem. Po wszczepieniu kardiowertera miałem ograniczenie co do zabiegów prądowych na rehabilitację, ale nadal ćwiczyłem z rehabilitantem.
Ta rehabilitacja, podejrzewam, że dużo pomagała.
Tak, dla mnie najważniejszą rzeczą było stanąć na nogi i móc jeździć samochodem.
<laughs> A później po wszczepieniu już tego kardiowertera, jak długi okres minął do transplantacji, do momentu, kiedy zostałeś wpisany na listę?
Od 2009 roku, gdy mi wszczepiono kardiowerter, to gdzieś w październiku 2014 roku trafiłem do szpitala już z taką dosyć zaawansowaną niewydolnością, gdyż ciężko już było chodzić po schodach. Strasznie szybko się męczyłem, chodząc nawet po płaskim terenie. Ciężko było spać na płasko, gdyż picie dużej ilości płynu powodowało zalewanie płuc, czyli jednym wyjściem było spanie na siedząco.
No to musiało być ciężkie.
Tak, tak.
A co w tamtym okresie było dla ciebie takiego najtrudniejszego?
No myślę, że same pobyty w szpitalu są ciężkie, gdyż szpitale w Polsce nie są zbyt przyjazne pacjentowi.
Tak, to tak delikatnie mówiąc.
<laughs> Znaczy, czego nie można powiedzieć o niektórych ośrodkach transplantacyjnych, bo tam po prostu trochę inaczej to wygląda niż w takich ośrodkach typu wojewódzki szpital czy powiatowy szpital.
No tak, tak. W szpitalu też pracują ludzie, oczywiście różni, każdy jest inny. Jedni są bardziej przyjaźni, inni mniej. Także tutaj no różnie z tym bywa, to sam też miałem się okazję przekonać. A później już jak zostałeś wpisany na tą listę osób oczekujących, jak długo czekałeś na ten telefon?
No, od 14 roku to było trochę dużo perypetii w kieleckim szpitalu, gdyż tam trochę mój stan zdrowia drastycznie się pogorszył. Musieli mi wszczepić kontrapulsację. Tak mnie ratowali i z tą kontrapulsacją zostałem przewieziony dopiero do Zabrza. Tam czekałem bodajże miesiąc czasu na serce, bo już wtedy miałem propozycję wszczepienia mechanicznego wspomagania hardware'a. Ze względu, że niestety nie było tego serca, nie znalazło się żadne. Wszczepiono mi to mechaniczne wspomaganie. Na nim byłem 4 lata. No i 19 lipca 2018 zadzwoniła pani koordynator z Zabrza, pytając się, czy dobrze się czuję.
<laughs>
Po odpowiedzi, że tak, rozłączyła się. Po jakimś czasie nie powiedziała nic więcej.
Nie powiedziała nic więcej?
Ja zbiegłem do pozostałych domowników w domu, mówiąc, że miałem telefon z Zabrza. Wszyscy się pytali, no i co? No ja wróciłem do siebie, po czym znowu pani koordynator dzwoniła, mówiąc, mamy zgodność, spakuj się, za pół godziny będzie karetka. Więc znowu zszedłem, powiedziałem, że spakujcie mnie, bo jedziemy na przeszczep.
<laughs> No to jak zareagowała rodzina?
No, <laughs> jedni radością, drudzy zdezorientowani z pytaniem, co się dzieje. <laughs>
<laughs> No tak, to taka sytuacja, że nie każdy wie, jak się zachować. A pamiętasz już, jak byłeś w drodze do szpitala, co czułeś?
Powiem Ci, że wbrew pozorom czułem szczęście. Ja bardzo chciałem się uwolnić z tego mechanicznego wspomagania, gdyż mimo że byłem w domu, mogłem czekać w domu, miałem sporo ograniczeń ze względu na mój lewostronny niedowład ręki, ale teraz myśląc o tej chwili dochodzę do wniosku, że to jednak było dosyć ciężkie przeżycie, które niekoniecznie wtedy rozumiałem.
A czy te wszystkie takie urządzenia jak kardiowerter, czy one są tak odczuwalne na co dzień? Czuć je pod skórą, czy to w ogóle nie ma się takiego uczucia?
Czy nie? Nie. Kardiowerter nie, czy po prostu może go widać trochę, że odstaje, widać taką puszeczkę. To też w zależności kto jaki model ma wszczepiony.
Mhm.
Teraz z tego, co słyszałem, są wielkości ampułki lekarskiej, także
O, no to bardzo malutkie.
ja miałem mniej więcej paczkę zapałek.
Mhm. Czy wiesz, jak długo trwała twoja operacja?
Bodajże 6 godzin.
6 godzin. To nie aż tak długo. Z tego, co ja wiem, to w moim przypadku to było 8 godzin. A jak długo leżałeś po operacji? Czy wszystko poszło zgodnie z planem? Czy jakieś komplikacje były?
Nie, wszystko zgodnie tak jak myślę, że to książkowo było, bo 19 lipca przeszczep, 11 sierpnia w domu.
Mhm.
Czyli tak naprawdę po trzeciej biopsji już mogłem spokojnie jechać do domu.
Na wakacje do domu.
Tak.
<laughs>
Chyba najszczęśliwszy powrót do domu, jaki można sobie wyobrazić.
Tak. Ja akurat też 30 sierpnia wracałem do domu po transplantacji ze szpitala. No nigdy, nigdy się tak nie cieszyłem wchodząc do domu jak tamtego dnia. Miałeś jakieś specjalne przywitanie?
Nie, raczej nie, u nas nie stosujemy takich, nigdy nie obchodzimy urodzin, także raczej spokojnie.
Mhm.
A czy po transplantacji też jakąś rehabilitację miałeś?
Nie, trochę, to muszę się przyznać, że trochę zaniedbałem rehabilitację, gdyż no, trochę z powodów takich osobistych, lenistwa.
Najważniejsze już, że się czułeś lepiej. Szybko wracałeś do sił, zacząłeś jakiś być aktywny, do pracy wróciłeś?
Tak, wtedy pojechałem we wrześniu, jak będąc w sierpniu w domu, we wrześniu, wrzesień, październik pojechałem w Pieniny. Zrobiłem sobie spacer ze Sromowiec Niżnych do Szczawnicy, szlakiem wzdłuż Dunajca. Wszyscy mnie przestrzegali, że tam nikt nie przyjedzie po mnie, jak mi się coś stanie. No, mój upór wygrał, doszedłem do Szczawnicy, wróciłem busem, ale jak pojechałem na kontrol do Zabrza, to dostałem oper, że tak wcześnie po przeszczepie zrobiłem taki wysiłek, gdyż zaraz po przeszczepie serce nie jest tak unerwione, nie odczuwamy też tego zmęczenia, które tak naprawdę jest w organizmie.
Mhm. Okej, czyli dopiero serce musi się unerwić po transplantacji, potrzebuje trochę czasu.
Tak.
A to jest jakoś podany ten czas, czy to różnie u każdego wygląda?
Myślę, że to jest różnie. Nikt tak naprawdę mi nie tłumaczył tego, jak długo powinienem spokojnie żyć.
Fajnie tutaj, że tak poszło. Dobrze, że wtedy nic się podczas tej wycieczki nie wydarzyło. Teraz cały czas chodzisz po górach, aktywny jesteś. Jak dzisiaj wygląda twoje życie?
Przyznam się, że to trochę wy mnie zmotywowaliście, bo jak już wiedziałem, że chciałem wejść na Tarnicę z wami, ale niestety parę tygodni wcześniej miałem mały zabieg w Kielcach, po którym stwierdziłem, że jednak nie będę ryzykował i nie będę wchodził razem z wami. Wiedziałem też od Małgosi, że będziecie wchodzić na Łysicę i postanowiłem, że już tutaj na pewno zrobię wszystko, żeby wejść.
No, bardzo się oczywiście cieszymy, że z nami byłeś.
No to
Bardzo, bardzo fajna, przyjemna górka. Na szczęście pogoda też nam nie utrudniła specjalnie tego wejścia. O, słyszymy, że zwierzęta w domu.
Lucyna.
Lucyna,
Lucyna.
piesek.
Tak. Suczka.
A czy po transplantacji dostawałeś jakieś informacje odnośnie zwierząt? Czy mogą być, czy nie? Bo w moim przypadku 13 lat temu to słyszałem, że niekoniecznie.
Znaczy, wiesz co? Tak, tłumaczono mi, żebym kota odrobaczył, psa też, ale ze względu na to, Całe życie byłem ze zwierzętami blisko, także sądziłem, że nic mi nie będzie i nie robiłem tego.
Ja tak pytam, bo pamiętam, jak dostałem informację 13 lat temu, co mogę, a czego nie. I gdybym faktycznie tak się w 100% do tego stosował, to praktycznie niczego nie mogłem. Na szczęście okazało się, że w rzeczywistości nie miałem żadnych problemów, żadnych dolegliwości i miałem oczywiście też i psa w domu, i rośliny, i nie było z tym żadnego problemu. Ale zapytałem, czy tobie też ktoś się...
Też mnie przestrzegali przed niemowlakami, gdyż podobno niemowlęta mają na samym początku bardzo dużo zarazków.
Mhm.
Ale ja myślę, że taki też kontakt z wirusami, żeby je organizm sam zwalczył, to też jest w jakimś stopniu dobry, bo ja tak naprawdę od przeszczepu, no może były jakieś lekkie przeziębienia, ale jakieś wirusowe bardzo, nic mi się nie przydarzyło.
No ja tutaj oczywiście każdy przypadek jest inny, też nie można tutaj powiedzieć, że każdy tak będzie miał. Ja myślę też, że to, że przed operacją byłem bardzo, bardzo aktywny, uprawiałem sport, gdzieś ta moja odporność była na dosyć wysokim poziomie i teraz po operacji, pomimo tych leków immunosupresyjnych, które ją obniżają, to ja praktycznie w ogóle nie choruję na jakieś grypy, przeziębienia.
Mhm.
Także tutaj to, że ktoś jest po transplantacji, to też nie jest od razu powiedziane, że będzie nagle wszystko łapał.
No ja w okresie jesienno-zimowym piję zawsze sok, 100% sok z czerwonego buraka. Staram się suplementować witaminą D3, no i witaminą C, <clears throat> tak żeby zapobiec wszelakiemu zachorowaniu.
Tak, no ja mówię, że nie choruję, ale to tutaj też trzeba oczywiście uważać i zbytnio się nie narażać, bo tak jak powiedziałeś, że nawet niedoleczona grypa może mieć poważne konsekwencje.
Tak, to wytłumaczyli mi to <clears throat> zaraz po pobycie jeszcze w kieleckim szpitalu, dlaczego tak moja wydolność spadła. Ja nigdy nie sądziłem, nigdy się nie leczyłem tak, zawsze z tą chorobą gdzieś tam się chodziło, nie zwracało się na to uwagę. No wiadomo, jak to młody człowiek, lepiej gdzieś sobie wyjść niż siedzieć i leżeć w łóżku, nie?
Tak, to na pewno zdecydowanie zachęcamy też do chodzenia po górach. Zapraszamy do dołączenia do naszej grupy Korona Gór Polski, osoby po transplantacji i przyjaciele.
Tak. Widziałem już, że oznajmiliście, że 25 wchodzimy na nową górkę.
Tak, wchodzimy, czyli rozumiem, że będziesz z nami.
Mam nadzieję, żebym ja się tam zgłosiłem, a myślę, że zrobię wszystko, żeby przyjechać.
Świetnie, bardzo nas to cieszy. Widzieliśmy, że już spora grupa osób się zapisała. Oczywiście tutaj głównie zależy nam, żeby osoby po transplantacji pokazywały, że są aktywne, ale jak najbardziej też i rodziny, i dawcy, i przyjaciele osób po transplantacji też są mile widziani. Każdy, kto chciałby wesprzeć nasze akcje i pomóc nam przy wchodzeniu, to zapraszamy. Także co, chciałbyś jeszcze coś przekazać, dodać osobom, nie wiem, może które czekają na transplantację serca?
Wieście.
Wierzcie, wiara jest tutaj potrzebna, także tutaj mogę potwierdzić.
A my zrobimy wszystko, żeby zmotywować ludzi, żeby jednak nie rezygnowali z oddawania tego, co wam może uratować życie.
Tak, i mamy nadzieję, że jeśli nie w tym, to w przyszłym roku kolejne osoby, nowi członkowie naszej rodziny osób po transplantacji dołączą do nas. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Życzę miłego <laughs> dnia i do zobaczenia na koniec listopada na Lubomirze. Na szczycie się widzimy.
Tak, oczywiście. Widzimy się.
Super, dziękuję bardzo. Cześć.